Halo, cześć, witam was serdecznie, kochani, w trzecim odcineczku z trzeciej serii, trzeciej odsłony gry House of Slendrina. I po prostu, no, Slendrina, przepraszam. No tutaj nie będziemy się pierdzielić, od razu na hardzie bierzemy, bez sensu, żeby na medium. Tym bardziej, że wiemy, o co chcemy tutaj. Dobra, po prostu się nie zatrzymywać, iść prosto przed siebie. Dobra, najpierw tutaj. Szybko, szybko. Tutaj nie ma co stać, nie ma co się zatrzymywać, bo ona cię... Rachciach, ciap, ciap, smuk, smuk. I cię nie ma. Tutaj tych karteluszek chyba nie ma, nie ma. Dobra. Przejdziemy na drzwi do drzwi naprzeciwko. A zanim tu, to z tego co pamiętam, tutaj nie było przejścia, więc tutaj sprawdzimy. Sprawdzimy najpierw to. I tu się opłacało wejść, bo mamy kluczyk. A kluczyk nam się przyda od razu do właśnie tamtych drzwi zamkniętych. Dobra, dobra, szybko, szybko. A i w ogóle, kochani, od przyszłego tygodnia prawdopodobnie jest na to bardzo duże prawdopodobieństwo, że pojawi się Five Nights at Freddy's 2 już na kanale, więc długo, co prawda po premierze już dawno gry jest, ale cóż, trzeba to ograć. Tym bardziej jestem fanem FNAFa. I to wcale nie małym. To wcale mówię nie małym tym fanem jestem tego FNAFa, bo no wiedzę mam w zakresie raczej bardzo dobry, jeśli chodzi o FNAFa. Zostaw mnie. Kiedy szukam kartek. Tak, jak jeśli mówię, jeśli chodzi o zakres FNAFa, to mam naprawdę dużą wiedzę i no i polecam jednak ograć, bo to jest jednak taki tytuł, że którego szkoda pominąć. Tym bardziej, że jestem dopiero rozwijającym się youtuberem, tak powiem. I po prostu fajnie, jakby to były takie tytuły jak właśnie Five Nights at Freddy's. Siema, mordeczko. Wiem, co tu się stanie, więc się nie wystraszyłem. To już pamiętamy, co się stanie. Więc mnie nie wystraszysz. Siema, mordeczko. Ona brzydka jest. Tak, o tobie mówię, jesteś okropna. Wstrętna i zła. Czekajcie, jakiś taki tekst sypnąłem dawno, bardzo dawno temu to było, to prawda, ale do kogoś tam, no nieważne do kogo, nie będę mówił, bo to no nie mogę. Ale to było coś takiego, a maszkara wstrętna, zła. To był taki właśnie rodzinny tekst wtedy i pamiętam, że każdy w tego, ja miałem takie, nie ile miałem wtedy, z 8 lat może? Wtedy każdy taką polewę z tego cisnął. Bo to było o członku jakby mojej rodziny, do której ja się nie przyznaję w ogóle. Więc no dlatego była beka, nie? Ja taki ośmiolatek się drze na całą pizdę. A maszkara wstrętna zła pod altaną na działce. Ale szczerze, śmieszne czasy to były, na pewno śmieszne to były czasy. Ale wydaje mi się, że raczej bym nie chciał do nich wrócić. Były takie beztroskie, dziecinne, co prawda, ale... Pytanie, czy tam jest teraz kartka, czy to jest ten białe gówno fruwające. Odwróć się. O. Dobra, to było małe gówno białe fruwające. Jest energiczna, ci powiem, na tym tu hardzie. Ona jest trochę energiczna faktycznie i to jest ta cała trudność. Widocznie. Ale ogólnie ciekawe. Ciekawe, czy coś będzie raczej zmienione. Zmienione raczej nic nie będzie. Tak, bo co miałem powiedzieć, że ciekawe, czy będzie coś zmienione. Ale to nie jest ten typ gry. Ogólnie mogliby zrobić... O, shit, ty szmata pierdolona, ona jest kurwa brzydka, ja pierdolę. Sorry za przekleństwo, ale się wkurwiłem. Widzimy się za chwilkę, jak dojdę do 4 kartek.
Cześć, jestem z powrotem. Sorry, tak rozłożony, ale kto Boga temu zabroni. Dziwo bardzo szybko zebrałem te kartki. Miałem w każdym pomieszczeniu wejście na tamtą stronę, nie? Więc... Ej! Ty no! Ty pojebana jakaś jesteś, ty kurwa, się leć pierdolona suko zajebana dziwko, kurwa. No jebnięta. Widzieliście to? O, patrzcie, wam coś pokażę. Ogólnie się coś pojebało z tym studiem ogólnie. Nie wiem, jak jest z grami, nie wiem, jak jest z innymi grami, ale Slendrina, patrzcie, biorę poziom, próbuję wczytać i mnie wyrzuca. I za każdym razem tak jest. Czy mam neta, czy nie mam neta, i tak mnie wyrzuca. Muszę za każdym razem wychodzić i wchodzić jeszcze raz, nie? Także pojebali. Ej, siemanko, to się nazywa wrócić do punktu wyjścia właśnie. Jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie przegraliśmy. To się nazywa zwrot akcji. Punkt zwrotny. Nie tym razem, szmato. O, ale było blisko. Ja się zląknąłem trochę, gdzie przegram, ale przeżyłem na szczęście. I tutaj przegraliśmy, pamiętacie? Tu w tym pomieszczeniu chyba nawet. Kluczyk. Na szafie nie ma. Uff, chuju. Nie, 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 kurwo, nie. To jest to. Nie, zostaw mnie. Idziemy szybko tu. Piąta. Już mnie chciała zaciukać, widzieliście? W takim momencie. Kurde, wiecie, co to jest irytujące w tej części? Ogólnie w Slendrinie. To, że jest tyle pomieszczeń, jest multum kluczy. Nie. O, z tym. Że jest tyle kluczy. Ale jak otwierasz drzwi, piąte, dziesiąte, to nic w nich kurwa nie ma. Ale używasz klucza. Według mnie w takich drzwiach powinni zrobić, że coś właśnie jest. Z reguły.
Kolejny jakiś pojebany pokój. To tu Slender wyjdzie, bo nie pamiętam. Czy nikogo tu nie będzie, kochani. O, jest karteczka. Sorry za ten, paluszki. To wygląda jak... Kurczę ten. Praca artystyczna widzów. Trochę. No nie! Kurwa nie! Ty chuj, kurwa zajebana paskudna wiedźmo. Patrzyłem się na ten zjebany obraz, kurwa. Zachciało mi się oglądać obrazka. Dobra, widzimy się za sekundę. Jesteśmy już prawie w tym samym miejscu. Czekajcie, ja muszę... O, dobra, ale jestem. Pozycję swoją zająć. Pozycja wygodna, żeby można było dobrze się czuć. Prawda? Prawda. Dobra, szybko, szybko. To przed nami taka rozmowa jeszcze jest teraz, słuchajcie. Moim zdaniem ogólnie, jeśli chodzi o Slendrinę, to ona się strasznie, ale to strasznie popsuła teraz. Jedną częścią według mnie, która się jeszcze trzyma, jako tako, to jest chyba The Forest. Ogrywałem jakiś czas temu, kto pamięta, pamięta. I to jest według mnie jedyna część, która się jeszcze jakoś tego trzyma, nie? Z tej Slendrina. Cała reszta to już... No zeszła na psy. Zostaw mnie w końcu. Mówię, tak, cała reszta zeszła na psy kompletnie. Te części wszystkie. Wejdziemy jeszcze w jedno miejsce. Mianowicie trzeba wszystko sprawdzić, eksplorujemy to explore. Nie odpuściłbym sobie czegoś takiego. Dobrze o tym wiecie. Bo to jest tak, ja nie odpuszczę Exploru. Pójdę wszędzie w Explore zobaczyć, co tu jest, chociaż byłem kilkanaście razy. A jak mnie zabiję, to będę się wściekł jak pojebany. No dobra, możemy w sumie iść, nie? Do tych puzli. Ułożyć puzzle klucza, iść do piwnicy i... Do piwnicy zobaczycie w sumie.
Widziałem rękę ci. Widziałem, widzieliście? Zbagowała się tam. Zaklinowała się o drzwi. Jebnięta debilka. Mówię, to się popsuło ze Slendrinem teraz strasznie. Bo jedyną, którą się fajnie trzyma i fajnie w ogóle się fajnie w nią gra, jest taki klimatyczna bardzo i czuć ten klimat, to jest The Forest. A cała reszta tych Slenderin, no bądźmy szczerzy, poszła na psy. Albo inaczej, bo to takie, no nieładne słowo. Slendrina była modna, tak naprawdę, Slendrina, przepraszam, jakieś 7 lat temu? Jakieś 7 lat temu była modna? Gdzie pamiętam, że no nagrywałem ją sam na pierwszym w ogóle pierwszym kanale, gdzie to była patola totalna, co ja tam robiłem. I już pomijając ten fragment właśnie, tak, widziałem główkę. Tak, no, poczynając, gdzie tam patole robiłem, no ale kanał dobrze prosperował, no to tego nie mogę odmówić, zarzucić, bo tam prosperowanie akurat szło nawet fajnie w tym kanale, na tym też zaczyna iść, prawda? Bardzo mi się to podoba. Crowbara potrzebujemy, ok. Po co klucz, jak można crowbar dzierżyć dumnie w ręce? Crowbarem można otworzyć nie tylko drzwi, otwiera również umysły. Dosłownie. Ja pierdolę, nie? Wiecie, ja tak muszę czasem pogadać głupoty. Tutaj lecimy, coś tam będzie biegło, więc się nie przestraszymy. Czy to w tym korytarzu, czy w tamtym. Spadaj. Teraz mnie nie zabijesz już. Tak już się nie dam ci zabić już. Ostatnia prosta jest, to idziemy po prostu i... <laughs> Kurde, powiem wam szczerze, że już marzy mi się normalnie zakończyć nagrywanie tego, nie? I usunąć tą grę w pizdu. Widzieliście gdzieś kurczę łom? Ostatnie drzwi nam zostały. To będzie szukanie łomu godzinę. Siema.
Może zaś tutaj będzie. O! Jest, moje kochane. Takim narzędziem można otworzyć nie tylko drzwi i umysły się otwiera, tak jak powiedziałem. Crowbar najlepszy przyjaciel eksploracji, pamiętajcie. Jak idziecie na explore, to zawsze trzymajcie crowbar przy sobie. A gwarantuję, że nic wam się nie stanie. Ty, ale nie bierzcie tego tak do siebie, nie? Dosłownie też, przepraszam. Nie bierzcie tego dosłownie, że crowbar otwiera umysły, bo... No będzie dużo rozlewni. Nie zabijesz mnie. Nie tutaj. Ej, czajcie zginąć już przed samym końcem gry? Gdzie ostatnią skrzynkę otwierasz, przechodzisz grę? Głowa Slendera, Granny i Slendriny i tej Granny. Mówiłem? Granny, Slender i Slendrina. Znaczy Slenderina. Toad. I patrzcie to. Ta rodzinka to nie jest Granny, to jest jakoś ona miała, nie pamiętam. To jest mama tej Slendriny, nie babka, zapomniałem. Także gafę robiłem przez cały czas. A w tym odcinku to byłoby na tyle. Cześć, trzymajcie się, czołko, na razie.